Kilka razy w roku w naszej szkole odbywają się spotkania ze znanymi osobami, między innymi z doktorami, na przykład panem Kubiszynem oraz fizjoterapeutą panem Sajko. Odwiedzają nas także pracownicy samorządowi, między innymi pan burmistrz oraz pracownicy banku i Izby Skarbowej.
Przedstawiają nam, na czym polega ich praca i jaką drogę obrać, aby dostać się na wymarzone studia, a potem znaleźć satysfakcjonującą nas pracę.
dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego roku razem z wolontariatem zrobiliśmy akcję Dzień Szpilek. Pomogła ona chorym dzieciom na raka.
W tym roku wzięliśmy także udział w akcji Razem na Święta, gdzie zrobiliśmy kartki i porozsyłaliśmy do hospicjów w Siedlcach i Lublinie.
Nasz szkolny klub wolontariusza brał również w akcji D K M S Zostań dawcą szpiku kostnego.
Braliśmy udział też w akcji Szlachetna Paczka.
Pomogliśmy schronisku A Z w Białej Podlaskiej.
Organizowaliśmy kiermasz ciast.
Współpracujemy ze świetlicą socjoterapeutyczną Strefa Serca.
Jeśli nie jesteś obojętny na los innych, lubisz pomagać, pracować, przyjdź do nas, wolontariat na Ciebie czeka.
Zapraszamy do wolontariatu!
Здравствуйте! Приглашаю в самый престижный лицей в городе Międzyrzec Podlaski.
Bienvenidos a la mayor escuela de la ciudad, los invitamos, queridos estudiantes. Nos vemos en septiembre.
Guten Tag, herzlich willkommen in unserer Schule. Półmetki też mamy niezłe.
Och, Władysławie. Sikorski. No powiedz, no powiedz, jak to było na tej bitwie warszawskiej.
Jeszcze raz?
Tak.
No więc to było tak.
O.
Panno Izabelo, proszę zdradzić mi, jakie jest pani marzenie.
Och, panie Stanisławie, chciałabym się przenieść w przyszłość, na przykład do dwudziestego pierwszego wieku i zobaczyć, jakie lektury czytają młodzi ludzie.
Być może będą to historie podobne do naszej, dzieje nieszczęśliwej miłości kupca do arystokratki.
Ta szkoła wzmacnia nie tylko mięśnie, ale i charakter.
Dołącz do nas!
Droga na sam szczyt, a tam nie ma nic.
Tylko ślady po pokoleniach. Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie.
Trzy litery, jedno serce, A W F. Pozdrawiamy!
Greeting from University of Natural Science and Humanities.
Pozdrowienia z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie z kierunku Edukacja artystyczna w zakresie sztuk plastycznych.
Dziękuję za dobre słowo.
Dziękuję za dobre słowo.
Dziękuję za poświęconą uwagę.
Dziękuję za kreatywne pomysły.
Dziękuję za przyjaźń.
Dziękuję za możliwość spełnienia moich marzeń. Za to, że dzięki dobrze zdanej maturze dostałem się i ukończyłem Akademię Marynarki Wojennej w Gdyni. A dziś jestem oficerem mechanikiem na O R P Resko.
Dziękuję za edukację, bo dzięki niej mogę spełniać swoje marzenia i rozwijać swoją pasję.
Dobrze jest tutaj wracać.
Warto nas wybrać!